Cześć wszystkim, tu Marta z Korallo. Witam Was serdecznie w kolejnym biżuteryjnym ABC. Dziś przychodzę do Was w iście romantycznym nastroju, ponieważ dzisiejszy odcinek poświęcimy świętu zakochanym, czyli walentynkom. Nie wiem jak Wy, ale ja lubię bardzo dostawać prezenty lub sama sobie je sprawić, stąd też potrzeba stworzenia tutaj filmu z inspiracjami właśnie na święto zakochanych. Będzie prosto, będzie szybko i będzie przyjemnie. Zapraszam. Do wykonania naszych projektów użyjemy srebra pozłacanego oraz stali nierdzewnej w kolorze złotym. Skoro mowa o klimacie walentynkowym, nie mogło zabraknąć tutaj motywu serca w kilku odsłonach, które możemy oczywiście zastąpić innym modelem. Tu już dowolność oraz znaku nieskończoności, bo czyż miłość nie powinna trwać wiecznie? Do jednego z projektów użyjemy również kamienia naturalnego w postaci rubinu jako symbol miłości, romansu, namiętności i pożądania. I taka jeszcze mała ciekawostka na temat koloru rubinu. Rubin jest odmianą korundu, który sam sobie jest bezbarwny i tutaj obecność chromu zawdzięczamy jego kolor czerwony. I im większa zawartość chromu, tym też głębsza jest czerwień. I w kamieniach mniej nasyconych chromem może być ona lekko różowawa, tak jak tutaj. A przy większej zawartości żelaza minerał nabiera niebieskiego nawet odcienia i ciemnieje. I jako pierwszy wykonamy naszyjnik. Do projektu wybrałam gotowy łańcuszek i zawieszkę w kształcie serca, której użyjemy jako łącznika. Wspomniany też łącznik już klasyczny w kształcie nieskończoności. Zaczniemy od przecięcia gotowego łańcuszka na pół. Do jednego końca za pomocą małych kółeczek zaciskowych przypniemy naszą zawieszkę, serduszko. Za pomocą drugiego kółeczka zaciskowego przypniemy do serduszka Znak nieskończoności. Za pomocą trzeciego i już ostatniego kółeczka zaciskowego przypniemy znak nieskończoności do drugiego końca łańcuszka. I pierwsza inspiracja jest już gotowa. Kolejną inspiracją będzie klasyczna bransoletka na sznurku, a właściwie na nici jedwabnej w kolorze czerwonym. Teraz sobie tutaj ją rozpakujemy. Wybrałam tutaj nić o grubości 0,8 mm. Elementem ozdobnym będzie tutaj łącznik w kształcie serca. Przygotowałam tutaj trzy propozycje. Ja się zdecyduję na ten model łącznika. Filozofia wykonania będzie taka sama przy każdym łączniku. I zaczniemy od nawleczenia koralika. Koralik ten możemy również zastąpić na przykład większą kuleczką. Myślę, że takie 3 mm, 2,5 będą wystarczające. Przesuwamy sobie go prawie na koniec nici, zostawiając powiedzmy na oko około 20 cm. Tak pi razy drzwi. Przechodzimy teraz przez dziurkę naszego łącznika i ponownie przechodzimy przez koralik. Za koralikiem opcjonalnie możemy zawiązać supełek. Wiążemy go tak, aby koralik nie przylegał bezpośrednio do naszej zawieszki. Żeby tutaj była taka luźniejsza pętelka, tego należy przypilnować. Dzięki temu zmniejszymy tarcie na naszej nici i posłuży ona nam dłużej, bo nie będzie się tak szybko zużywać. Ja przejdę do zawiązania tutaj. Teraz odetniemy nadmiar nici na tej samej wysokości, co kończy nam się nasz ogonek. Z drugą stroną postępujemy dokładnie tak samo.
Teraz przy pomocy igły typu Big Eye przejdziemy przez stoper, który będzie naszym tutaj zapięciem, wszystkimi końcami naszego sznurka, tak aby były one skierowane w tą samą stronę. Teraz wyrównamy sobie tutaj długość wszystkich naszych sznurków, aby była ona jednakowa. Odmierzymy sobie długość, żeby swobodnie przechodziła przez nasz nadgarstek. Tutaj, jak widzicie, jest to długość około. Zostawiamy sobie jeszcze ogonek. Odmierzymy sobie tutaj długość. Jest to około długość 12 cm, tak żeby swobodnie przechodziła i żebyśmy mieli jeszcze lekki zapas na rozszerzenie ewentualne. I na wysokości około tego 12 cm będziemy zawiązywać supełki zabezpieczające nasze sznureczki przed wysunięciem się ze stopera. I nadmiar nici odcinamy. I drugą bransoletkę i drugi projekt mamy gotowy. Przejdziemy teraz do ostatniego projektu, którym będzie również naszyjnik. Będziemy potrzebować 4 kawałki łańcuszka, dwa o długości około 20 cm i dwa o długości około 3 cm.
Przygotujemy teraz sobie też drucik. Będziemy potrzebować 3 kawałki o długości około 10 cm. Jeśli nie czujecie się pewnie z łączeniem elementów ozdobnych z łańcuszkiem, możecie uciąć drucik nieco dłużej, na przykład takie 13 cm. Będziemy też potrzebować łańcuszka na przedłużkę i tutaj łańcuszek o dużych ogniwach o długości około 5 cm. Ja już tutaj kawałek mam przygotowany. Teraz połączymy nasze kawałki łańcuszka z przekładką i kamieniami, tak jak rozrysowałam tutaj na takim roboczym rysunku. Czyli na początku w pierwszej kolejności na drucik nawleczemy następujące elementy. Łańcuszek o długości 20 cm, pozłacaną kuleczkę, rubin, przekładkę, ponownie rubin, kuleczkę, tak jak tutaj, i łańcuszek o długości 3 cm. Teraz końcem drucika ponownie przejdziemy przez wszystkie elementy z pominięciem łańcuszka, tworząc tutaj taką pętelkę. Czyli końcem drucika przejdziemy przez złotą kuleczkę, rubin, przekładkę, ponownie przez rubin i przez kuleczkę. Dziurka w kamieniu jest dość mała, więc poświęćmy temu chwilę czasu na spokojnie. I z drugiej strony przechodzimy drugą końcówką tak samo. Teraz druciki mocno zaciskamy.
Nadmiar drucika odcinamy. Kolejne elementy będziemy łączyć ze sobą w ten sam sposób. Pamiętajcie tylko o kolejności, jeśli chodzi o długość łańcuszka. Dla zobrazowania jako drugie łączenie nawleczemy łańcuszek o długości 3 cm, ten, do którego mamy już przyczepiony poprzedni element ozdobny. Nawleczemy później kuleczkę, rubin, przekładkę, kuleczkę, rubin i drugi odcinek łańcuszka o długości 3 cm. Wykonujemy te same kroki, czyli robimy pętelkę, przechodząc ponownie przez wszystkie ozdobne elementy. I ostatnim, trzecim łączeniem będzie nawleczenie łańcuszka o długości 3 cm, do którego mamy poprzednie elementy dołączone. Kuleczkę, rubin, przekładkę, rubin, kuleczkę i ostatnią część łańcuszka o długości 20 cm. Bazę naszego naszyjnika mamy już gotową. Pozostaje nam tylko dołączenie do całości przedłużki i zapięcia. Do tego posłużą nam kółeczka zaciskowe. Kółeczko zaciskowe otwieramy ruchem góra-dół. Do drugiego końca przyczepimy w ten sam sposób zapięcie. I trzecia propozycja również jest już gotowa. Na dziś to już wszystko. Dajcie znać w komentarzu, czy chciałybyście otrzymać taki prezent, bądź same byście chciały sobie taki prezent stworzyć. Dajcie też znać, który projekt najbardziej przypadł Wam do gustu. Ja się będę już z Wami żegnać i zapraszam na kolejny odcinek biżuteryjnego ABC. Do zobaczenia!